Sąd partykularny to osobiste spotkanie duszy z Bogiem zaraz po śmierci. Nie za tydzień, nie na końcu czasów, od razu. To moment, w którym wszystko, co udawałeś, rozsypuje się jak kurz. Kończą się maski i usprawiedliwienia, a prawda o twoim życiu staje przed tobą w świetle, którego nie da się oszukać. Przed Bogiem twoja dusza jest całkowicie naga. Nie ukryjesz ani jednego czynu, ani jednego słowa, ani jednej intencji. I wtedy zobaczysz jasno, czy kochałeś Boga i ludzi, czy kochałeś tylko siebie. Bo Bóg nie patrzy na pozory, religijne dekoracje ani dobre wrażenie robione na świecie. Patrzy na serce, na jego codzienne wybory. Miłość do Boga to nie ciepło na modlitwie. Miłość do Boga to posłuszeństwo Jego słowu. To stawianie Jego woli ponad własną wygodę, grzech i pychę. Jeśli naprawdę kochasz Boga, Jego przykazania nie są ciężarem, są drogą. Dlatego Bóg dał nam dziesięć przykazań. Nie jako ograniczenie, ale jako ochronę. Są granicą między dobrem a złem. Fundamentem, z którego zostaniemy rozliczeni. Jeżeli je łamałeś świadomie i bez żalu, odcinałeś się od Boga. Jeśli walczyłeś o wierność, nawet upadając, byłeś w Jego świetle. A miłość do ludzi? To nie bycie miłym. To nie krzywdzenie. To przebaczenie mimo ran. To troska o dobro człowieka, nawet gdy jest trudny albo niewdzięczny. To wybór dobra tam, gdzie najłatwiej byłoby odpłacić złem. I właśnie dlatego sąd partykularny jest tak ostry. Bo zobaczysz tam każde swoje później, nie chce mi się, to nic wielkiego. Zobaczysz każdy moment, w którym wiedziałeś, co jest słuszne, a wybrałeś wygodę albo grzech. To nie po to, by cię upokorzyć, ale byś zobaczył prawdę o sobie bez kłamstw, które przez lata uspokajały twoje sumienie. A potem dzieje się coś oczywistego, dusza sama pójdzie tam, gdzie jest jej miejsce. Jeśli kochała, pójdzie do Boga. Jeśli potrzebuje oczyszczenia, wybierze czyściec. Jeśli żyła bez Boga, sama od Niego odejdzie. To nie Bóg odrzuca człowieka. To człowiek odrzuca Boga swoim życiem. Sąd szczegółowy jest przejrzysty do bólu, bo w świetle Boga nie ukryje się nic. Przykazania nie są zabawką. A wieczność nie jest żartem. I dlatego właśnie teraz decydujesz, z czego będziesz sądzony, miłością albo egoizmem, wiernością albo buntem, prawdą albo kłamstwem. Bo Bóg jest miłością, i ta miłość pokaże ci prawdę o twoim sercu.